Już jestem wolny, siódmą dobę. Rozwód się odbył bez kłótni, bez draki. Różnica poglądów na moją osobę. Powód to ja, jako taki, owaki. Koniec niewoli dla ducha i ciała. Więc nie na zawsze człowiek się zaprzedał. Sąd dał mi rozwód, żona mi dała, a urząd mieszkaniowy nie dał. Można mieć w Polsce własne zdanie, lecz trudno o mieszkanie na nie, ale wszystko okej, jak to mówią. Baba z wozu, koniom lżej, bo choć dalej razem, za to w innej roli. I mój majstruniu, mówcie śmiało, opiszemy sprawę całą, na te nasze ciężkie czasy boskim darem takie basy, każdy kułak spieniężymy.
Tak, odwracamy się do nas i jest strach.
Nie!
Teraz y, radość wykryła w totolotka.
Nie, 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 nie.
Dobra, teraz trzecia rzecz to y, zmysłowość.